Clean is good, sanitized is better.
Witam serdecznie. Dzisiaj mecz GKS Tychy kontra GKS Katowice. Dzisiaj zaproponowaliśmy młodym ludziom trzy rodzaje i formy służby. Dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, zawodową służbę wojskową oraz przede wszystkim szkolnictwo wojskowe. Mamy tutaj dzisiaj Wojska Specjalne, Jednostka Wojskowa Komandosów, Batalion Powietrzno-Desantowy z Bielska-Białej oraz z Cieszyna Batalion Obrony Terytorialnej. Staramy się młodym uświadomić, co może ich czekać, jak wstąpią do wojska, jakie mają profity i dla nich jakie możemy mieć oczywiście korzyści ze służby wojskowej. Natomiast dzisiaj, oprócz tego, że promujemy Wojsko Polskie, kibicujemy naszej drużynie do zwycięstwa.
Powiedz, dlaczego kibicujesz GKS Tychy?
Bo to jest mój klub, w którym mieszkam, to jest klub z mojego miasta, kocham go całym sercem i kibicuję mu od zawsze.
No bo na pierwszy mecz mnie zabrali rodzice i urodziłem się tu, kibicuję i to najlepsza drużyna na świecie, nie?
Pierwszy mecz pamiętam z Sanokiem w hokeja, bo ja tylko na hokej chodzę. A kibicuję, no na pierwszym meczu byłem, jak miałem tak z 8 lat.
Kibicuję od zawsze, już nawet nie pamiętam, ile lat to będzie, a ostatni mecz, jaki pamiętam, był już bardzo dawno temu i chyba był to mecz, w którym wchodziliśmy do piłki nożnej ze Stalem Mielcem do pierwszej ligi.
Generalnie bardzo ciężko wygrać. Nie jest to takie proste, żeby trafić z niebieskiej linii do pustej bramki. Tym bardziej, że stoi się na butach, nie na łyżwach, to troszkę inaczej. Ale generalnie jest ok.
Od ilu lat pan chodzi na GKS Tychy i pierwszy taki mecz, który pan pamięta?
No w tym roku to już chyba 35 lat będzie, bo jak miałem 8 lat, to pierwszy mecz to był chyba ze Stoczniowcem Gdańsk jeszcze, jeżeli dobrze pamiętam. Także 35 lat.
Czy ma pan jakiś może pomysł, jakie jeszcze konkursy mogłyby na lodowisku być?
Tak, jak najbardziej. Jak najwięcej dla dzieci, żeby dzieci przyciągnąć na trybuny, tak żeby z każdym sezonem ta publika hokejowa zwiększała się, a nie malała. Także jak najwięcej dla dzieci konkursów.